Tak, zapomniałem, że oglądam film. Robiła odlew twarzy czy coś. Włączamy. W porządku, zastygło. Proszę to ze mnie zdjąć. O, jak dobrze sobie pomrugać. Dobra, mamy odlew. Teraz wleję do środka żywicę epoksydową. Wybrałam czerwony, bo czemu nie? Ładny jest i w ogóle. O, patrz, jak wypełnia formę. A teraz czekamy, aż stwardnieje. Gotowe! Wyjmujemy z formy. O, wow, to bardzo fajne! Musi być na wystawie. To najlepsze miejsce dla tego dzieła. Hej, Cheryl! Czemu to cię przypomina?
Wszystko w porządku? Nie robię nic podejrzanego. Emily? O, nic złego nie robię. Nic tu nie ma. Żadnej ściągawki. A, dobrze. Hihi, upiekło mi się. Ostrożnie, ostrożnie. Hej, oj! Ups, to śmieć. Dzieciaki. Pora na większy format. No teraz to przesadził. Ej! <laughs> To nic takiego. Mnie nie przechytrzycie. Została mi jeszcze jedna. Co? Matthew? Co to takiego? Nic a nic. Tak myślałem. Hej. Pomożesz mi? No jasne. Tu mam odpowiedzi. Tak się to robi. Najpierw kładziemy przezroczystą folię. Zgrzewamy za pomocą prostownicy do włosów, ale tylko wzdłuż trzech krawędzi. Jedną zostawiamy. Do środka wkładamy kartkę. Powinna pasować. Czarnym pisakiem piszemy co trzeba. Równania, odpowiedzi, wszystko. Patrzcie, ile tu miejsca. Cały sprawdzian się zmieści. Potem wyjmujemy kartkę. Proszę, weź to. Dziękuję, ale nic tu nie widać. Jeszcze nie. Co? A, mogę to przesuwać. Teraz wszystko widać, czad! Czuję się jak jakiś tajny agent. To jest genialne! Na bank zdam ten sprawdzian. Spójrzmy. Super! Oby nic nie kombinowały. Nie. O kurczę. Nie mogę go dosięgnąć. Uff. Hej, z czego tak rżysz? <laughs> O, rety! Co? O co chodzi? Co za udręka?
Aha, bardzo śmieszne.
Posmarujmy się kremem przeciwsłonecznym. Wystarczy baniek. Teraz pobawię się arbuzem. Jaki mięciutki, świetny. Hej, zaraz, zaraz. Tam stoi pusta donica. Zasadzę swojego arbuza w tej ziemi. No i proszę, teraz poczekam, aż wyrośnie. Tak, ale szybko wyrósł. To przegenialny pomysł. Jedziemy. Okej, arbuzie, wyrośnij mi ładne drzewko. Dalej, zacznij rosnąć. Co Sunny robi z tą donicą? Nieważne. Arbuzie, czemu nie rośniesz? Co? O nie, jest smutna. Muszę ją jakoś pocieszyć. Ułożę kilka warstw modeliny. Położę też taką czerwoną kuleczkę i wszystko razem zwinę. Teraz tym narzędziem pokroję modelinę. Ale ostrożnie, nie chcę jej zgnieść. Proszę bardzo, cięcia zrobione. Przyda mi się plasterek ze środka. Wezmę swoje narzędzie do modeliny. Przetnę kółko na pół. Teraz odłożę ten mały kawałek. Ukroję następny kawałek, jak pizza. Idzie całkiem nieźle. Może być. Teraz polakieruję ten kawałek. Świetnie, ale arbuz nie ma ziarenek. Dodam czarne koraliki. Będą w sam raz. Nasionka nie wystarczą. To będzie wesoły arbuz. Proszę, oto uśmiechnięta buźka. Jaka słodka. Sami, mam coś dla ciebie. O, naszyjnik z arbuzem i pasująca para kolczyków. Jakie śliczne. Podobają mi się. Dziękuję. Ależ nie ma za co. Nie lubię, jak się smucisz. Zamiast tego zasieję to. Co? Sunny? Co? Przecież to nie ma sensu.
Ta kolejka to się kiedyś skończy? Co one wszystkie tam robią? O, do męskiej nie ma kolejki, no zobacz. Czy ktoś się pogniewa? Zamienię ją w drugą damską toaletę. Domaluję ludzikowi spódniczkę. Nikt się nie zorientuje. I co? Wygląda wiarygodnie. Zwłaszcza z kucykami. Wchodzimy. Nie wracaj tu.
Sorry.
Pff, naiwniak. O, wolne. Zaraz. To damska toaleta? Myślałem, że dziewczyn jest tam. I gdzie mam niby pójść? O, od razu lepiej. Tak?
Niemożliwe. O nie, zapomniałam, że go zaprosiłam. Która godzina? Muszę się ubrać. Prościzna. Teraz wszystko przygotuję. Postawię świeczki. Uuu, jakie nastrojowe. Fajnie. Co jeszcze przygotować? Coś do jedzenia. Zrobię sałatkę owocową. Najpierw krojenie. Kiepsko mi poszło. Nie podam tego. Czy widelec pomoże? Ojej, też się nie udało. Może lubi puree z bananów? Nie, nie jest niemowlakiem. Nie mam na to czasu. Zaraz, karton z gadżetami. Może się przyda. Sprawdzę, co tu jest. O, idealnie. Pokroję tym banana. Nie muszę go siekać. Kiedy ściskam, kroi go w plastry. Kaszka z mleczkiem. Jabłko się nie zmieści. Ale mam to. Położę jabłko na desce i przycisnę krajalnicę. Wow, jak szybko! Czemu wcześniej na to nie wpadłam? Potnę łódeczki w plasterki. Zaoszczędzę sporo czasu. Skończyłam. W samą porę. Oby mu smakowało. To dla ciebie. Jak romantycznie. Są piękne. Nie tak piękne jak ty. Usiądź sobie. Jak tu ładnie. To wszystko moje dzieło. Zjedzmy. Super, jestem głodna.
O! Chcę spać. Auć! Nie zniosę tego. Mam tak ciężkie powieki. Co za śpiące dziewczę. Kim pani jest? Senną wróżką chrzestną. Zacznijmy od podstaw. Musisz chronić swoją głowę. Zaraz, mam to założyć? Sama nie wiem. Może tak będzie wygodnie. Nie ogarniam, jak się tego używa. A może... Zrób o tak. A, otwieram i stawiam na stoliku. To będzie świetne. Dobranoc. O tak. Papasie. Robota skończona.
Aha. No i proszę. Wszyscy wygodnie siedzą. Co za cudowne chrapanie. W końcu cisza i święty spokój.
Jak to możliwe? Czytam dalej. No tak, logiczne, już rozumiem. A jeśli... Au! Moja głowa, auć! Sala fajnych ludzi? O pani! Tylko spokojnie, to dla mnie ogromna szansa. A, no to wchodzimy. O ja cię! Ale tu fajnie! Ile w tej klasie fajnych ludzi! Ktoś robi sobie w kącie tatuaż. A tamten chłopak ma gitarę. Super! Dawaj, to będzie epicki tatuaż. Oj, to chyba boli, oby dezynfekowała te igły. O, ona wygląda na miłą. Jednak nie. Wow, wygrała z nim w siłowaniu. O, rety, ona jest nauczycielką. Co? Zasady ubioru? Czego tu wymagają? Spójrzmy. O, kolczyki. I to mnóstwo. Ha. Co teraz zrobię? Nie jestem wystarczająco fajna, ale odrobiłam lekcję. Zaraz, zaraz. Spinacz. O matko, na pewno się przyda. Potrzebuję do tego kilku spinaczy. Wystarczą 4. Jeszcze szczypce do cięcia drutu. Teraz włożę te kółeczka w usta i nos. Przebiorę się i zmienię fryzurę. Przedstawmy się jeszcze raz. Ale super! Witamy w klasie! Ale czad! Pasuje do nas! Patrzcie na te kolczyki! Fajne! Jest świetna! Musi być moja! No cześć! <clears throat> Poczekajcie do końca lekcji. No dobra, ty usiądź w ławce koło mnie. Przemokniemy do suchej nitki. O, już nie pada. Całe szczęście. Okropna ulewa. O nie, moja szachownica zniszczona! Nie rozumiem, jak to się mogło stać. Słuchaj, poczekaj tu, zaraz wrócę. Szlag. W porządku, jestem prawie gotowa. Tylko zabezpieczę pokój. Rękawice są. Bierzemy się za robotę. Foremki już są. Teraz dodajmy brokat do mieszanki. Świetnie, wlewamy do foremek. Nie za dużo, wróćmy do mieszania składników. Więcej czerwieni. I oczywiście więcej brokatu. Dobrze, to wlewamy do drugiej foremki. Super, niech stwardnieją. I chyba już. Tak, łatwo wychodzą. Całkiem, całkiem. Potrzebuję więcej. Zaczyna nabierać kształtu. Teraz jaśniejsza mieszanka. Całkiem niezła konsystencja. Wylewamy na dużą formę. Pokrywamy całą powierzchnię i małe elementy, które już zrobiłam. Byle nie przesadzić. Wszystkie rogi zalane, poza ostatnim.
I gotowe. Ale fajnie wyszło. Hej, głowa do góry. Zrobiłam ci nową szachownicę. Naprawdę? Dla mnie? Wow! Jest świetna! Chcesz zagrać? Nie udźwignę. To zbyt ciężkie. Wysil się! Mam dość. Słabiutko. Okej, koniec. Czemu zapisałam się na trening z ciężarami? Nie ma go? Uzupełnię energię. Serio? Słodycze? Nie na mojej siłce. Mógłby się wyluzować. Na szczęście mam jeszcze coś. To będzie pyszne. O-o. Oddawaj. Proszę. Rozczarowałaś mnie. Przerwa na loda. Co do... Jak? Mnie nie oszukasz. Nie ma mowy, żebym to zjadła. Fuj, ochyda. Chcę coś smacznego. Skąd to się wzięło? Bardzo dziwne. Urządzenie do lodów. O, dobra. Potrzebuję paru rzeczy. Auć. Nie mogę się doczekać. Oj. Pamiętam o lodzie. To już chyba wszystko. Macie ochotę na przekąskę? No to zaczynamy. Wrzućcie lód do maszyny. Tyle wystarczy. Teraz szczypta soli. No dobrze, więcej niż szczypta. Zamknijcie i obróćcie. Zdejmijcie wieko. Musi dobrze smakować. Wlejcie do środka jogurt. I mnóstwo posypki. Tyle, ile zechcecie. Teraz zakręćcie i pomieszajcie. Mam świetny pomysł. Uwaga! Jest moja! Zobacz, co umiem. Przesyłka! Dzięki! Nie ma za co. Teraz sprawdźmy. I spróbujmy. Wow, smakowite. Wspaniały trening. O nie, niezła rzeźba. Co się dzieje? Zaraz. Oddawaj to! Za młodu byłem świetnym piłkarzem. Popatrz. Nie! Nigdy nie wrócę na siłownię.
Wyjaśnię to. Jasne. Widzimy się za tydzień? Oczywiście. Wszystko musi być idealnie. Dobra, jestem. Na pewno spodoba jej się prezent. Zakradnę się do niej. Zgadnij, kto to? A? Kto to może być? Na pewno jakiś człowiek. O, Jake, to ty! Wszystkiego najlepszego! Popatrz tylko! Prezent dla ciebie! Uuu, to ekscytujące. Ciekawe, co to takiego. Na pewno spodoba jej się... Łyżka? O nie! Jak to się stało? Muszę sobie przypomnieć. Wow, jaki piękny naszyjnik. Spodoba jej się. Ach, trafiłem w dziesiątkę z tym prezentem. Zaraz, już się zaczęło? Szlag! Spóźnię się. Muszę iść. Ach, nie wierzę, że to zrobiłem. Co? Jestem tak silny, że złamałem łyżkę na pół. Ha, ale się błyszczy. Chyba się przyda. Dobra, bierzemy cążki i delikatnie zginamy rączkę. Proszę bardzo. I taki zawijas. Teraz brokat, bo czemu nie? O rety, spójrzcie tylko. No i proszę, już stwardniało. Wow, wyszło znacznie lepiej niż sądziłem. O włos od katastrofy. He? Co ona robi? O, zasnęła, ale prezent sam się nie wręczy. Obudzę ją w przyjemny sposób. Wow, wszyscy przyszliście. Mam dla ciebie prezent. Podoba ci się? O rety, dziękuję. Co za wspaniałe urodziny.
Ale jestem zmęczony. Muszę się porządnie wyspać. O, prawie bym zapomniał. Moja opaska na oczy. Dobranoc. A nie, chwila. Muszę nastawić budzik. Ale nie za wcześnie. Nie lubię poranków. Ach, nareszcie. Jeszcze mój hagi-wagi. O, jaki milusi. Ach, nie mogę spać. Jestem głodny. O, pora zajrzeć do lodówki. Już wiem, co mogę zjeść. Ciasteczka i mleko. Najlepsza przekąska przed snem. Dobra, mogę iść spać. Ups! Co? Co się stało? Chyba łóżko się złamało. No i nici ze spania. I co ja teraz zrobię? He? A one skąd się tu wzięły? Chwila! Chyba znalazłem rozwiązanie. Wezmę tylko swoją pościel, wypełnię ją balonami i zrobię sobie dmuchany materac. Jeszcze kilka i powinno wystarczyć. Wow, teraz na pewno się wyśpię. Ale mięciutko.
Karaluchy pod poduchy. Hej, Jasmine! Och, to trudniejsze niż myślałam. O, cześć, Justin. Znowu? O, sorki. Daj, pomogę. Znam dobry sposób. Jestem mistrzem w dmuchaniu balonów. A nie mówiłem? Świetnie się składa, bo mam ich tu całe pudełko. I po co się w ogóle odzywałem? To mi zajmie całe wieki. Lepiej wezmę się do roboty. Kręci mi się w głowie. Ale wszystko dla mojej Jasmine. Ach, mój bohaterze! O nie, nie chciałam nacisnąć. Ups. Dziwnie się czuję. Bez obaw, zaraz to naprawię. Od razu lepiej. Uff, było blisko. Patrz! Sporo ich. To co z nimi robimy? Wiem. Przyczepmy je do sufitu. Wow, fajnie! Ale nie trzyma się. Trzeba wymyślić jakiś inny sposób. Zaraz, możemy użyć obustronnej taśmy. Ten kawałek wystarczy. A teraz balon. Dokleję tutaj. A teraz ściągnę taśmę. No to próbujemy. Myślę, że to zadziała. Udało się! Przywiążmy wstążeczkę. Od razu lepiej. Dobry pomysł. A teraz reszta. Została jeszcze jedna rzecz. Teraz jesteśmy gotowi. Niespodzianka! Ojej, jak miło! Jesteście tacy kochani. Aż się wzruszyłam. Dziękuję. To ja lecę, pa. Miłego dnia. A żebyście wiedzieli. Hej, Huggy Wuggy, cześć! Zaraz, Jasmine jeszcze nie jest gotowa? Uhu! Czyli ja muszę się nią zająć? Powodzenia! Wygląda na to, że zostałem z tym sam. Do roboty! O, o! Siedź grzecznie. Tylko się nie ruszaj, okej? No i po krzyku. Uuu, kitki! Podoba mi się. Może to? Jest całkiem ładne. Dobry wybór. Nawet nie jest tak źle. Wyglądam ślicznie. A ja jestem z siebie całkiem dumny. O, jeszcze buty. Co powiesz na te? Nie. A tak dobrze mi szło. Nudzi mi się. Pobawię się balonikiem. Tato, ten balon jest popsuty. Huh? Zaraz.
Chyba mam pomysł. Przerobimy nieco te klapki. Przywiążę balon do tego paska. Tylko musi być mocno związany. A teraz przyczepię resztę. Użyję różnych kolorów, żeby było ładniej. Wow, wyglądają wspaniale. Jest na nich tyle kolorów. Wyglądają jak przeplecione kwiatami. Cóż za przemiana! Proszę, kochanie.
Uuu, ekstra! Możesz mnie już zawsze ubierać, tatku. Nadmuchasz mi?
Żaden problem. O, chwilunia, dam radę. Spokojnie, dam radę.
Super! Co jest? Czemu się wyłączyła? Bateria padła? No nie! Mamo, pomóż!
Co się stało, kochanie?
Telefon się rozładował.
Ale ja nie mam ładowarki.
Czemu zawsze mnie to spotyka?
Och, uspokój się, skarbie. Już dobrze. Może mam tu ze sobą coś dobrego? Cukiereczka?
Pycha! Masz jeszcze?
Och, to był ostatni.
To niesprawiedliwe!
Patrz, co mam.
Nie jestem kotem, mamo. Czemu zawsze ja?
Co by tu? Może to poprawi ci humor?
Kasa? Zrobię samolocik. Wii!
Ashley, to były moje ostatnie pieniądze.
No i co z tego? Trzymaj.
Co jest z tym nie tak? Ashley, przestań!
O, a co to?
Ashley, proszę. No dalej, działaj.
O, ale fajne. Pacjentka gotowa.
Co to było?
Narysuję obrazek.
O rany, jaki wstyd! Chwila, to mi podsunęło pewien pomysł. Połóżcie telefon na płaskiej powierzchni i nałóżcie na niego kolorową karteczkę. Teraz przyklejcie kawałek folii na górę. Wypełnijcie ją klejem. I rozmieśćcie. Teraz dodajcie coś, co zatrzyma klej. Wasz kieszonkowy szkicownik gotowy. Idealny na nudę. O, jak fajnie!
Daj zobaczyć.
Chcesz spróbować?
Racja, ale ekstra. Wow, świetne. Dzięki, mamo.
Uff, nareszcie chwila spokoju.
Ale giętka rurka. Zrobiłam kółeczko. O, a to co? Lizak! Super! Mam szczęście! Haps! Oddawaj! Nie, jest mój! Ja go znalazłam!
Prawie! Och, i patrz, co narobiłaś! Moje, haha! Weź go sobie. Cały brudny! Mój lizaczek! To twoja wina!
Co się stało?
Ewa pobrudziła mojego lizaka!
I oto tyle płaczu?
To wszystko jej wina!
Zaraz coś wymyślę. To się przyda. Mam coś dla ciebie.
Co?
Pudełeczko na lizaka. Już się nie pobrudzi. I dla Ewy mam takie samo.
Wow, ale fajne! Zachowam sobie na później. O, działa! Ashley, patrz! Już się nie brudzi od podłogi. Wiem, świetny pomysł.
Cieszę się, że tak myślicie.
Nie wierzę. Co nie? Normalnie byłam w szoku. Co tak długo? A to jeszcze nic, słuchaj tego. O, chodzi o Kevina. Nie zgadniesz, co on zrobił. Dość tego, idę stąd. O, sporo tych balonów. Przydałyby mi się. Spróbować zawsze warto. Przygotuję sobie balon tutaj. I do tego mój ulubiony lakier do paznokci. Uwielbiam ten kolor. Nałożę go trochę na pędzelek. A teraz pomaluję nim balon. Zrobię taką kreskę. I to samo z innymi kolorami. Teraz rozmarzę lakier i narysuję na nim zygzak. Kolory się przez to połączą. Teraz delikatnie zamoczę paznokieć w lakierze. Muszę tylko uważać, by nie przebić balonu. Lakier nakłada się sam. Właśnie o to mi chodziło. Wow, wyglądają super. Powinnam to robić zawodowo. Nie muszę już iść do kosmetyczki. I co wy na to? Ale widziałaś, co on miał na sobie? Matko? O, jak to zrobiłaś? O, zrób mi też takie. Ile za nie chcesz? Bierz wszystko, co mam. Muszę zobaczyć, jak ona to robi. Głupie balony.
A, i to idzie do piekarnika.
Hej, mamciu!
Witaj, skarbie. Właśnie piekę pyszne babeczki. Ojej, jaki śliczny obrazek.
To ryba! Patrz, jak pływa!
Pięknie, kochana. O nie, nie. Spójrz na swoje ręce.
Oj, mamo, chociaż jedno. Zresztą nie muszę nawet używać rąk.
Powiedziała mnie.
Ale ja chcę babeczkę.
Dość tego, młoda damo. Idziesz ze mną. Zaraz wyczyścimy te brudne ręce.
Nie, ja chcę babeczkę.
Dość. Masz myć ręce.
To niesprawiedliwe. Oby te babeczki były tego warte.
Zadowolona? Przecież myję ręce. Tak jak chciałaś. I mydełko.
To nie jest zabawne, Ashley.
Ale ja tylko zmywam farbę z rąk. Mogę tak cały dzień.
A ja poczekam tu cały dzień.
Czyżby? Tada, gotowe.
Nie, tak nie może być. Tylko spokojnie, oddychaj. Co tu zrobić? Zaraz. Już wiem, co zrobię. Zaczniemy od silikonowej foremki. Teraz włożę do niej niewielkie zabawki. Następnie zaleję ją bazą mydlaną, po sam szczyt. Trzeba całkowicie przykryć zabawki płynem. Każdy z segmentów osobno i zostawić do wyschnięcia. Teraz można wyjąć gotowe formy. Ładne, prawda? Ashley, chcesz nową zabawkę? Wystarczy, że będziesz regularnie myć ręce.
O wow! Pewnie, że chcę!
No i to rozumiem.
Prawie gotowe, mamusiu. Patrz, czyste rączki.
Świetnie. Chodźmy po babeczki.
Naprawdę? Jej!